Witam serdecznie. Ja nazywam się Renata Ziętek i jestem przedstawicielką firmy Ti-Ma w Gdańsku oraz specjalistką do spraw sprzedaży systemów oczyszczania powietrza z procesów technologicznych marki Ultravent i Airmax niemieckiego producenta KMA. Nasze elektrofiltry skutecznie oczyszczają powietrze m.in. z pyłów, cząstek stałych, LZO, aerozoli tłuszczowych czy nieprzyjemnych i drażniących zapachów, a dodatkowo pozwalają na ponowne użycie ciepła procesowego dzięki wymiennikom ciepła. To tylko namiastka tego, co mogą zaproponować Ci nasze systemy, dlatego spotkajmy się na Międzynarodowych Targach Ochrony Środowiska PolEco 2025 w Poznaniu w hali nr 6 przy stoisku nr 40A. Zaprezentujemy Ci najnowocześniejsze i najbardziej innowacyjne rozwiązanie dla Twojej firmy, które nie tylko realnie wpłynie na jakość powietrza, ale przede wszystkim pozwoli na obniżenie kosztów eksploatacyjnych i udoskonali wizerunek Twojej firmy. Do zobaczenia!